Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Dzisiaj w temacie rolniczym. Ukraina nadal blokuje import drobiu z Polski. Ja nazywam się Anna Bryłka, a ze mną obecni prezes Krajowej Izby Producentów Drobiu i Pasz Piotr Lisiecki i Konrad Sajkowski, nasz lider Konfederacji w okręgu elbląskim. Szanowni Państwo, w związku z wystąpieniem w województwie podlaskim ogniska rzekomego pomoru drobiu, władze Ukrainy decyzją z dnia 13 lipca wprowadziły zakaz importu na Ukrainę z całego terytorium Polski, zakaz importu drobiu, jaj wylęgowych, żywego drobiu oraz produktów i surowców pochodzących z drobiu. No i niestety to ognisko chorobowe, które wystąpiło na terenie województwa podlaskiego, nie wprowadzono tutaj ze strony Ukrainy regionalizacji, tylko zakazano importu z całej Polski. Naszym zdaniem jest to tylko i wyłącznie pretekst do tego, żeby zatrzymać import z całego kraju i w związku z tym składamy dzisiaj zapytanie do głównego lekarza weterynarii, co tak naprawdę dzisiaj dzieje się w relacji handlowej w eksporcie polskiego drobiu na Ukrainę. Jaki jest stan faktyczny rozprzestrzeniania się rzekomego pomoru drobiu, jaki jest zasięg terytorialny wykrytych przypadków, jakie jest ryzyko, że choroba rozprzestrzeni się dalej, jak wygląda wymiana informacji pomiędzy stroną polską a stroną ukraińską. Jak wiemy, doszło do spotkania online w piątek w zeszłym tygodniu. Bez żadnych konkluzji. Te konkluzje do dzisiaj nie pojawiły się również na stronie Głównego Inspektoratu Weterynarii. Jakie jest źródło zakażenia drobiu? No i jak wygląda wsparcie Głównego Inspektora Weterynarii dla rolników, dla podmiotów, które zostały dotknięte zakazem tego eksportu, dlatego że ten eksport, ten zakaz zaczął obowiązywać z dnia na dzień, wiąże się z bardzo dużymi kosztami dla polskich rolników, dla polskich producentów rolnych, o czym powie szerzej Piotr Lisiecki.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Piotr Lisiecki, jestem prezesem Krajowej Izby Producentów Drobiu i Pasz. Chciałem poinformować Państwa, że od 10 dni każdego dnia wykluwa się kilkaset piskląt kurzych i indyczych, które zostały wcześniej zamówione przez kontrahentów z Ukrainy, ale na Ukrainę trafić nie mogą. Wylęgarnie liczą straty, ponieważ nie można tego procesu zamknąć, zatrzymać, wycofać. Pisklęta czy jaja zostały nałożone 3 tygodnie temu i wylęgają się, nie oglądając się na politykę międzynarodową. Kilkaset tysięcy piskląt, które nie mogą trafić na fermy ukraińskie, więc muszą znaleźć miejsce na rynku krajowym. To z kolei powoduje ogromne zamieszanie cenowe, próby zbicia cen.
Próby sprzedaży poniżej kosztów produkcji. Ta dramatyczna sytuacja jest absolutnie niezawiniona przez polskich hodowców. Pierwszy od 50 lat przypadek Newcastle Disease, choroby, która absolutnie nie jest zagrożeniem dla człowieka, w przeciwieństwie do wąglika, ptasiej grypy czy wścieklizny. Ta choroba nie przenosi się na człowieka. Pierwszy od 50 lat, który najprawdopodobniej jest po prostu wynikiem błędu w hodowli. Na Newcastle Disease, na rzekomy pomór mamy szczepionkę. Ptaki są szczepione, więc są bezpieczne. Ukraina podpisała umowy z Polską, ale i z Unią Europejską o honorowanie wzajemne świadectw zdrowia, a także o regionalizację. Zatem nawet gdyby przyjąć, że istnieje jakiś cień ryzyka dla ukraińskich hodowli, że ten przypadek z Podlaskiego mógłby wpłynąć na zagrożenie dla hodowli ukraińskiej, to zakaz powinien dotyczyć tylko i wyłącznie powiatu, w którym ten przypadek się zdarzył. Nie ma zatem złudzeń, że sprawa jest polityczna, ma charakter międzynarodowy, przepychanek między rządami, natomiast nie jest absolutnie winą hodowców, polskich hodowców, którzy w tej chwili liczą straty. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Główny Inspektorat Weterynarii informuje, że podejmuje działania w celu uruchomienia tego eksportu. Niestety nie informuje o tym, jak na to patrzy strona ukraińska, a strona ukraińska butnie informuje, że najpierw będzie musiała przeprowadzić szczegółowy audyt. Więc jesteśmy w sytuacji, w której Ukraina, zależna od Polski, będąc w wojnie, informuje nas, że nie ma czasu ani środków na żadne kontrole i żaden audyt, jeżeli chodzi o miliony ton zboża wpływającego do Polski. Jeżeli chodzi o wpływający do Polski właśnie drób, owoce miękkie i tak dalej, na to nie ma czasu ani środków. Nie ma czasu ani środków, ponieważ jest wojna, żeby przeprowadzić ekshumację na Wołyniu i pochować naszych krewnych. Na to też nie ma czasu i środków i to nie jest czas, bo jest wojna. Natomiast znajdują i czas, i środki, żeby przeprowadzać audyt na polskich fermach. To jest oczywiście pretekst do tego, żeby zablokować eksport polskiego drobiu. I to po raz kolejny pokazuje, że to, co mówiliśmy wcześniej, kiedy wyzywano nas od ruskich onucy, że trzeba pilnować polskiego interesu narodowego, bo nikt za nas tego nie zrobi. Właśnie mamy tego obraz dzisiaj. Wdzięczność nie jest żadną walutą w polityce zagranicznej. I brutalnie PiS się o tym przekonuje, tylko że płacimy za to my, Polacy. To jest niestety okazuje się, że mamy rząd frajerów, który ustawił się w roli sługi Ukrainy, I teraz mamy sytuację, że Ukraina broni interesu Ukraińców, za co nie można mieć do nich pretensji. Polski rząd też broni interesu Ukraińców. W takim razie nie ma komu bronić interesu Polaków. Najwyższy czas, idą wybory, żeby zmienić ten zły rząd i żeby wreszcie ktoś w Polsce reprezentował interesy Polaków. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Jeśli nie ma, dziękujemy bardzo.